Dzień dobry, z tej strony wasz podróżnik Paś. Jesteśmy w Anglii. Pogoda angielska, czyli cały dzień leje. Ale pokażę wam w samochodzie mam oczywiście suszarnię. Ale myśmy się wbili na krzywy ryj w miejsce takie dosyć odludne, czyli tutaj jesteśmy, gdzie ten trójkącik. Oddalę wam troszeczkę, o. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Na takim cyplu. Zupełnie oddalonym. To chyba tak powinno być. W Anglii całkiem, widzicie, gdzie to jest? Całkiem tutaj w takim dziwnym cyplu jesteśmy. I pokażę wam w ogóle, jedziemy na taką górę. Jakoś żeśmy się tu wdrapali. Czego się nie zrobi dla filmu. I w ogóle co to jest, ocean, czy to jest morze? Bo to mi na ocean wygląda, ale szczerze mówiąc pewności nie mam. Przybliżę. Tutaj dalej jest Morze Celtyckie. No ale my jesteśmy w tym miejscu. Tutaj też Morze Celtyckie. Dobra. Czyli to niby ocean, niby Morze Celtyckie. No jak zwał, tak zwał. Jesteśmy na totalnym zadupiu. Nie ma w ogóle ludzi. Tam gdzieś stoi jakiś kamień z czymś, nie wiem. Ale pokażę wam coś wspaniałego. Pokażę wam taki typowy gniew oceanu. Zobaczcie. Ja wam powiem tak, tam jest miasteczko. Zaraz po lewej stronie, może widzicie. Te domki są małe jak mrówki. To możecie sobie wyobrazić, jakie te fale muszą być wielkie? Niestety nie ma tam podjazdu. Ja tam próbowałem się wbić na krzywy ryj, ale nie dało rady. Bo albo pozamykane, albo za wąsko, albo Angole chcą pieniądze i tam szlabany pozamykane, ja tam się nie będę pchał. Chodzi mi o te fale, one są po prostu, one są wielkie. One są ogromne. No. Tak to właśnie wygląda. Zajedziemy sobie tam do góry, bo ogólnie tu pisało, że to jest ślepa ulica. Ale dla mnie ślepa to nie jest ślepa. Ogólnie temperatura na zewnątrz jest 8 stopni. Dzisiaj w nocy w ogóle było 0. No wjechaliśmy gdzieś na sam koniec świata.
I faktycznie tutaj coś się dzieje, ale jest parkometr. No ale dobra, to tam nie chodzi o to. Ej, latarnia. Naprawdę. Ja sobie wjadę tutaj, zrobię kółko. Cały czas nagrywam ten film, więc tutaj tak nie ma ludzi. No to po prostu mówię wam, tam w ogóle jakaś wyspa jest jeszcze. Nie ma tu zbytnio czasu, bo ogólnie możemy w każdej chwili dostać wyjazd. No dlatego chcę skorzystać, póki mam okazję. Tutaj nigdy nie byłem. Wielkie, Jezu, jakie te fale są wielkie. W ogóle współczuję tym ludziom, co tu mieszkają. Ja nie wiem. Taki klimat im odpowiada. Zimno, wiecznie mokro, piździ. No na pewno też są ładne dni. Ja nie ukrywam, że cały rok tak jest, no ale mimo wszystko. Jak ja widzę tych ludzi, oni idą z pracy, cali mokrzy. Boże, jakie te fale są duże. One się normalnie zawijają jak na tych surfingach tam, co oni trenują. No i już z daleka te fale cisną do przodu. Tutaj jest kamień postawiony, nie da rady. No mówię wam, dzika przyroda tutaj jest typowa. Tam jest wyspa. Tam jest wyspa. Typowa dzika przyroda. No, coś nie... Ja lubię takie rzeczy. Ja lubię takie rzeczy, bo to są rzeczy niespotykane. Inne. Inne. Jedziemy, podjedziemy tutaj zobaczyć latarnię. Tu w ogóle jest grób? Jakaś tabliczka, jakieś napisy. Może ktoś tu strzelił sobie samobuja. Może. W ogóle ja tutaj zaraz wyjdę na szybkiego i strzelę fotę. Zobaczcie, gdzie ja tym autem wjechałem. No wjechałem nim już prawie na koniec świata.
Jezu, te fale są duże. Dobra, macie tą latarnię. Ja nie będę gasił silnika. W razie czego to jak będą mnie gonić tubylcy, to szybko wskoczę i ucieknę. Mam nadzieję, że telefon mi się nie zamoczy. Wezmę tylko czapkę, ubiorę, bo to gnoi. Żeby to przestało padać, to byłoby zupełnie inaczej. Tam jest w ogóle jakiś domek i jakaś stacja nadawcza. Mówię, możemy być w takim ostatecznym punkcie, gdzie jest ta duża woda. Dobra. Nie, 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 nie Paweł, nie, nie w klapkach. Czekajcie, sobie buty ubiorę. Gniew oceanu. Po prostu. Ale tam może mieszka jakiś latarnik w tej latarni. Kto wie? Okienka dwa są. Schodki jakieś są. Powiem wam. Boję się tylko, żeby telefon mi się nie zamoczył, a ja niestety nie mam jak go ochronić. Chyba że rękę zamknę trochę szybę. Drzwi nie będę zamykał, a nad telefonem będę trzymał rękę. Zaryzykuję dla was telefon. No najwyżej mi się zamoczy. Nie zamykam drzwi. No dobra. Co my tutaj mamy? Ktoś napisał z kamieni Laura plus Becca. Jedzie jakiś samochód w ogóle, nie? Nie wiem, co on tu szuka. Tu też są fale. Ale uderzają o tą skałę. Samochód pojechał? Chyba pojechał. Zaraz zobaczycie, jak uderzają o tą skałę. Może się uda to nagrać. Widzicie, jak uderzają? Bo tu jest mega gigantycznie wysoko, tu nie ma co się zbliżać. Na 100% sobie ktoś strzelił samobója, dlatego tam był ten grób. Na 100%. Fajnie, fajnie. Nie chciałbym wpaść do tej wody. Dobra, mam mokry telefon. Byłoby zupełnie inaczej, gdyby nie padało, no ale nasza bryka. <laughs> Jaki brudny. Takie drogi tu mają. Takie mają tutaj drogi. Aj Boże. Idziemy jeszcze zobaczyć szybko ten gniew oceanu. Ja w ogóle idę tutaj tak na tym zboczu. Nisko nie jest.
No nie jest, nie jest, nie jest. Zaraz zobaczymy, czy to faktycznie grób. Kurde, nic nie widać. John Thomas. W 59. 1918, 2004. O co chodzi? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale ta trawa jest gęsta jak taki puch. W ogóle w jakich ja butach jestem, zobaczcie. Znowu słyszę, jaki samochód jedzie. O. Jedzie jakiś samochód. Pewnie tajniacy, żeby mnie zgarnąć w kajdanki. Dobra, kończę już, już mi po telefonie woda leci. Trzymajcie się, kochani. Albo nie, jeszcze się nie trzymajcie, jeszcze sobie wrócimy, już zaryzykuję. Zawrócił i pojechał. Angol. Widok jest rewelacyjny. Tam są schody, żeby zejść na dół. Ale ja nie chcę moknąć. Ja już jestem i tak cały mokry. Tak naprawdę robię to dla was. No dla siebie też, nie ukrywam. Gniew oceanu. Ale ta woda szaleje. Dobra, zaczyna padać coraz bardziej. Zwijamy się stąd. Do domu. Szybko do domu. O, takie drogi mają. Takie są w Anglii drogi właśnie. Szczególnie tutaj, bo tam już na tych głównych drogach jest jak ciepło. Ten koleś tym białym samochodem ewidentnie mnie śledzi.
On mnie ewidentnie śledzi, a chyba że ten koleś też szuka, bo taki białe auto cały czas za mną jeździ. Nie wiem, o co mu chodzi. Chyba że to jest turysta i faktycznie też szuka takiego miejsca, żeby zobaczyć dużą wodę. No ale tak zrobili, że tu ewidentnie no nie ma. O! Nie ma jak zobaczyć. Jest tylko to, co wam pokazałem teraz. A teraz uciekam stąd i szukam miejsca, aby zrobić sobie kolację i po prostu włączyć sobie film i położyć się spać. Trzymajcie się. Ciao. Jedzie ten biały, ja nie wiem, co on chce ode mnie, może on mnie kocha. Cały czas za mną jeździ, a nie wiem, o co mu chodzi. Tam dalej nie chcę wierzyć, bo tam jest bariera. Nie jest ta latarnia morska, ja nie wiem, czy ja tam zawrócę. To nie jest mały samochód, żeby się już pchać w takie. Ale mówię wam, jechałem tutaj w tą stronę. No to nie wiem. 3 cm z każdej strony, 4. Było tak wąsko. I w ogóle tam widać wodę. Teraz dopiero zauważyłem, zobaczcie, tam też widać wodę. Teraz dopiero z tego miejsca widać. No. Dobra, tutaj sobie przystanę. Tyle sobie przejedzie ten dziadek. No, także miejscówka jest sprawdzona. Może pogody nie ma, ale coś się nagrało. Kula ziemska. Jesteśmy tutaj. Trzymajcie się, kochani. Ciao.